Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi kochani, bardzo serdecznie witam Was już w dwudziestą drugą niedzielę zwykłą w ciągu roku. Dzisiaj Pan Jezus oczywiście przekazuje nam kolejną wskazówkę, kolejną prawdę, jak stawać się na Jego wzór i podobieństwo w takim naszym codziennym życiu, bo oczywiście na taki wzór i podobieństwo Boga jesteśmy wszyscy stworzeni. Także właśnie podaje nam wskazówkę, jak osiągnąć zbawienie, życie wieczne. I mówi przepiękną przypowieść o człowieku zaproszonym na uczcie, który, zaproszony na ucztę, który zajmuje pierwsze miejsce i zostaje przesunięty na miejsce dalsze, ale potem mówi o człowieku, który zajmuje to ostatnie miejsce i zostaje przesunięty, dowartościowany, powiedzielibyśmy, do góry. Przyjacielu, przesiądź się wyżej, mówi gospodarz. Dlaczego Pan Jezus, kochani, używa w Ewangelii dzisiaj takiego obrazu? Oczywiście to są takie postawy bardzo skrajne, pychy i pokory, które odwiecznie walczą ze sobą. Taka święta mała Arabka Miriam mówiła, że w niebie znajdziesz wszystkie wady, ale nie znajdziesz pychy, a w piekle znajdziesz wszystkie cnoty, ale nie znajdziesz pokory. Kochani, człowiek pokorny to człowiek, który zna siebie, poznaje siebie. Najkrótsza definicja pokory, jaką poznałem, to prawda o sobie. I zobacz, żeby mieć prawdę na swój temat, to bracie i siostry, trzeba, trzeba iść do tego, który ma prawdę. Ma sto procent prawdy, a tym jest tylko Bóg. Zresztą Jezus mówi o sobie, jestem drogą, prawdą i życiem. I jeżeli ja idę do Boga, idę do prawdy wiekuistej, odwiecznej, to będę poznawał prawdę o sobie. A przez poznawanie prawdy o sobie będę poznawał prawdę o tym świecie, o drugim człowieku. To jest, kochani, szalenie potrzebne. Człowiek pyszny jest bardzo zaślepiony. Pycha, jak to mówią, kroczy przed upadkiem. Pycha i egoizm to jak dwie siostry, które idą w jednym kierunku. Człowiek pyszny, kochani, to człowiek, który nie dostrzega Boga, nie dostrzega drugiego człowieka, który jest często zapatrzony w czubek własnego nosa. Wszystko kręci się tam wokół pytania, ile wezmę, co ja z tego będę miał, miała.
Ten człowiek właśnie dba przede wszystkim o siebie. Dlatego człowiek pokorny to jest ten, który chce dawać, co inni będą z tego mieli, a co nie, a nie co ja. Ja będę na samym końcu. I kochani, Pan Jezus o tym mówi w dalszej części y, dzisiejszej Ewangelii niedzielnej. Dlaczego? Bo mówi, no właśnie, czy ty potrafisz dostrzec nie tych y, dobrych, miłych, sympatycznych, tych, z którymi masz jakieś tam relacje, układy i im wyświadczyć dobro, tylko czy potrafisz iść dalej? Pokora zawsze widzisz więcej, zawsze widzi szerzej, zawsze widzi głębiej. I dostrzec tych ludzi, no mówiąc kolokwialnie, zmarginalizowanych. Tych właśnie biednych, bezdomnych, tych opuszczonych. Z nimi się podziel, bo z tego będziesz miał największą nagrodę. Kochani, to jest szczerze mówiąc prawda. Dlatego, że ja wielokrotnie przekonałem się, że bycie z osobami tymi takimi, których świat nie chce, tymi słabszymi, gorszymi, gorzej ubranymi, biedniejszymi, dało mi dużo więcej radości, dało mi więcej nauki niż przepływanie z tymi na poziomie ludźmi, z tymi, którzy o wiele rzeczy nie muszą się troszczyć, bo, bo mają, albo mają, ale chcą mieć jeszcze więcej. Kochani, życzmy sobie dzisiaj, byśmy byli ludźmi pokornymi. Człowiek pokorny to ten, który potrafi y, obserwować więcej, który nie ocenia y, człowieka jak książkę po okładce, ale czyta tego człowieka, sięga dalej, sięga głębiej, który tworzy relacje także z Bogiem, nie narzeka, nie marudzi, nie wyciąga pochopnych wniosków, ale uczy się czekać. Bądźmy takimi ludźmi pokornymi, a nagroda będzie nasza wielka nie tylko w niebie, ale już tutaj, bo człowiek pokorny, jak to mówi porzekadło, zawsze dwie matki zsie. Człowiek pokorny w nomenklaturze tego świata dostanie po głowie, zostanie wyzwany od jakichś tam frajerów, nieudaczników, ale po Bożemu on otrzymuje błogosławieństwo. Pan pysznym się sprzeciwia, a pokornych nieustannie wywyższa. Niech was Pan błogosławi Ojciec, Syn, Duch Święty. Amen. Dobrej, błogosławionej niedzieli z Panem Bogiem.